Magda, fantastyczny występ, cudowna stylizacja, po prostu błyszczysz.
Dziękuję bardzo, błyszczę dzięki Konradowi, który gdzieś tam chodzi. <laughs>
No właśnie, dzisiaj bardzo dużo się dzieje, ale to, co zaniepokoiło fanów, to fakt, że ty tak troszeczkę zniknęłaś e, ze swojego Instagrama i teraz naprawdę tak dozujesz te informacje, co u ciebie.
E, no, no, czasami trzeba troszeczkę zniknąć, czasami trzeba trochę odpocząć. Ja miałam bardzo ciężki sezon, bardzo intensywny sezon. E, poza tym troszeczkę zdrowotnie musiałam e, gdzieś tam się e, ogarnąć, e, więc, ale wszystko jest w porządku, jestem mega szczęśliwa, wracam e, z formą na całego e, i cieszę się ogromnie z tego urlopu, że spędziłam go w taki sposób, a nie inny.
A czy to jest troszeczkę tak, że na przykład gdy to zdrowie daje nam o sobie znać, to wtedy właśnie mamy taki moment zatrzymania i przewartościowujemy trochę swoje życie?
Wiesz co, ja myślę, że na pewno, no ja dzięki temu mogłam, dzięki temu, że, że na chwilę musiałam gdzieś tam y, zniknąć, y, przebadałam się cała kompletnie. No wiem, że jestem zdrowa na pewno, więc to mnie cieszy najbardziej, mam jakieś tam malutkie, e, wiesz, problemy, ale to są naprawdę znikome problemy. Tak, my często zapominamy o tym, żeby się badać, chociaż ja zawsze powtarzam i często to mówię na Instagramie również u mnie, żeby ludzie się badali, bo naprawdę czasami można wykryć bardzo wcześnie chorobę i z nią, e, i ją zwalczyć. E, I, i to jest, pamiętajcie, gdy stracimy zdrowie, stracimy wszystko. I, i często zapominamy właśnie o sobie. I ja mówię ci, ten rok dla mnie jest tak po prostu przełomowy i tak mega wartościowy i tak ogromnie się cieszę, że tyle udało mi się zrobić, a ja nie powiedziałam jeszcze ostatniego zdania i będzie, wydarzy się jeszcze dużo.
No to my trzymamy bardzo mocno kciuki. A dlaczego tak mało jest twojego ukochanego na Instagramie?
Po prostu to jest jego decyzja.
Okej, czyli w ogóle tak żeście e, totalnie tutaj przewartościowali e, te sociale.
No tak, ja myślę, że dojrzeliśmy na tyle do tego, żeby, żeby nie dać ludziom um, po prostu, nie wiem, powodu do tego, żeby kogoś, nie wiem, oczerniać czy coś takiego. Ja mówię, my tyle złego dostaliśmy gdzieś tam od, od ludzi, którzy są tak zawistnieni i że nie, nie chcemy tego, po prostu nie chcemy. Ja się z tym pogodziłam, że czasami spotykam się z hejtem, chociaż już naprawdę jest go bardzo mało, ogromnie się cieszę. Cieszę się, że ze mną zostały osoby, które e, rzeczywiście doceniają moje wartości, które, którzy chcą mnie oglądać i, i gdzieś tam czerpać ze mnie jakąś pozytywną energię, bo ja tą energię naprawdę szczerą się dzielę i, i nie, nie chcę przyciągać tych złych ludzi i chcę ich jak najmniej, a mam nadzieję, że jeżeli ze trzy osoby się zmienią na lepsze dzięki temu, co, co ja pokazuję, to w ogóle będę szczęśliwa.
A jak reagowaliście na te plotki o kryzysie?
Wiesz co, mnie to już śmieszą takie plotki. Ja już jestem przyzwyczajona, wiesz, ja jestem przyzwyczajona do tego, że piętnaście razy w roku jestem w ciąży, więc jakby gdzieś tam naprawdę ja dojrzałam też do takiego momentu, że potrafię oddzielić te realia od tych, od tych plotek, ploteczek. No słuchajcie, jak to się mówi, no skoro piszą, no to, to znaczy, że gdzieś tam istniejesz w tych mediach i, i jesteś znana, więc no niech piszą, chociaż czasami bolą te plotki okrutne, no ale takie jest życie, taki jest ten show biznes. Niestety czasami my musimy się z tym gdzieś tam ze sobą męczyć i no ale i mówię, ja się nauczyłam tego, żeby naprawdę uciekać jak najdalej, nie czytać, nie oglądać, tylko cieszyć się życiem i czerpać z niego jak najwięcej.